Zestaw systemu pomiarowego T M dwa składa się w wersji podstawowej z pięciu liczników odbiorników montowanych na gokartach, bezprzewodowego interfejsu U S B do komunikacji oraz bramki podczerwieni montowanej na torze, jak i uchwytów do montażu liczników na gokarty. Krótki instruktaż na temat montażu naszego systemu. Na dołączonym w zestawie uchwycie, który wcześniej zamontowaliśmy sobie na wózku, montujemy tylko nasz licznik. W bardzo prosty sposób należy go przyłożyć i docisnąć do żelowej podkładki i on już się trzyma. Później wystarczy tylko dwa przewody podłączyć do źródła prądu. W naszym wypadku jest to akumulator żelowy. I włączając licznik, e, widzimy numer wózka oraz czas minimalny okrążenia, po czym licznik przechodzi w stan oczekiwania.